Bokiem, bokiem, bokiem.
Robimy bike trip, a nie freeride'ówki, to jest moja freeride'ówka.
<laughs> To jest nowa freeride'ówka.
Mogę na nią wejść w ogóle?
Możesz. Czekaj. Dla urozmaicenia potrzebujemy jeszcze warzyw.
No taki makaron zrobię.
<coughs> A co ty chcesz robić, makaron?
Co ja robię?
Kupimy makaron. Aha, ty chcesz taki sero... Ja, dobra, rozumiem. Ty chcesz cały makaron zrobić.
No.
A ja myślałem, że chcesz makaron z tym serem takim polanym. Dobra, okej. No bo ja myślałem, że chcesz normalny makaron i ser na to.
Patrz. W garnku robisz ser, gotujesz makaron i do tego sera to wrzucasz i mieszasz.
No. Okej, dobra, bierz co potrzebujesz.
Makaron potrzebujesz.
Makaron, zwykły makaron.
No tak.
No. A ja chcę to.
No, proszę.
Co?
Kup mi to. Nie, to jest za drogie, jednak nie chcę.
Musimy iść po ser.
Ale jaki?
No ja muszę żółty mieć i tak na grzanki. Czy... O.
Nie. Kasza, kasza. Pyszka.
Ale zblokowało. A nie, tu. <laughs> Nie, bo myślałem, że tam jest ser.
Tu jest ser.
Gouda. Gouda.
Gouda.
A to, co jest? Ej, to...
To będzie chyba potrzebny salami. To jest kurwa ser czy salami?
Właśnie nie wiem. To jest wszędzie Gouda, to jest obleżenie jakieś.
Czekaj.
Czekam. No nie no, ten, nie? Normalnie. Chyba że ty masz specjalne.
Czekaj, bo ja nadal mam te schematy bezpieczników.
Co?
Nadal mam te schematy bezpieczników.
Te czwórki.
Nagrywam wstawkę do vloga, jak jedzie.
Zatwardzenie eating. Dobra pizza z Biedry. Co to jest za wóz w ogóle? Pewnie się ciekawicie. Skoda Roomster 2007 rocznik. Silnik 1.6 benzyna. Istny potwór. Miejsca mniej niż w Hondzie Civic mojej. Ale ogólnie na jakieś tripy, coś tam tego, jak złożycie fotele z tyłu, to zmieszczą się 3 rowery i 3 osoby. Łącznie z kierowcą. To jest, proszę Państwa, czesko-niemiecki wynalazek ludzkości.
Orlen.
Orlen.
No. Smacznego.
Ser kupiłem. Do tego.
Cooking with zatwardzenie. Ale to spąci. Nie pierdalaj mojego garnka. W sensie patelni.
Co się z tym kurwa stało? O!
Ale mutant. Ja tam z mojego jestem zadowolony. Nie no, twoje też zajebiste.
Ej. Ja jeszcze nie wiem.
Musisz spróbować. A nie chciałeś sobie tego doprawić jakoś?
No kurwa, chciałem bazylię, to nie ma.
No ale mam, nie wiem. Zioła prowansalskie.
No to daj wszystko, co masz, ja
Dobra.
Daj mi jeszcze widelec.
Weź co z tym.
Czemu to nie leci?
Ja pierdolę. Co? Nie wiem czemu to nie leci.
Kurwa! Daj mi ten widelec, za chuja moje.
No masz.
No dzięki.
Dobrze, ważne, że Lipton jest.
No.
Jakby nie było Liptona, to...
Bo jakby było niedobre, to muszę czymś zapijać.
No. <laughs> Do vloga. Ja mam całe łapy uwalone w morze, bo czyściłem ten łańcuch i tak nie jest perfekcyjnie, ale się nie da więcej. Chopin tutaj, o, proszę bardzo, kolka jest. Ten tego lecimy z tematem.
A co jest kurwa?
To jest kola. Ja to naprawię.
Ja to rozpierdolę chyba, kurwa.
<laughs> Dobra, nie mów tak. Tu są szprychy, to jest wszystko. Nie wiem, dlaczego robimy to w salonie, ale jest fajnie. Tak?
Ja wiem, dlaczego robimy to w salonie.
Dlaczego?
Bo jest wolna chata.
O, no właśnie. To dlatego.
Jakby nie było, to byśmy to robili tam.
Tam, na skateparku X.
No.
Można i tak. No i dobra, potem nagramy jakieś jazdki czy coś, nie? No.
Kurwa. Ej, ja nie wiem, co powiedzieć.
To siema. A jeszcze właśnie, w międzyczasie na trasie kupiliśmy to w sklepie rowerowym i przyszło kurierem. Ale to dobrze, przynajmniej już dobrze. <laughs> Mamy dwie.
Ej, wyczuwam w tym twoim vlogowaniu trochę taki vibe endura.
Dlaczego?
Nie wiem, gadasz jak on.
Dobra, jebać nocną jazdę, to jest kanał zatwardzenia, zaraz będziemy tutaj ten srać na środku podłogi i tyle. No, jebać endura. Update. Zapletliśmy koło. Jeszcze ostatnie centra, nie? Czy coś?
Szlif ostatni.
No, ostatnie szlify. No kurwa, jak pojebana ta piasta. Kurwa, zaraz będzie soundcheck. I co? Bardzo dobra robota.
Masz to elegancko.
Mhm. Dobra, i potem wyjeżdżamy tym potworem na miasto. <laughs> Zrobić terror starym babom.
Środek. Środek.
Trzodę na mieście.
Ja pierdolę.
Dobra, generalnie mamy już prawie wszystko poskładane.
Zobaczcie, 1, jeżeli nie chcesz kumać, to zdążyła wyprzedzić te 2-3 minuty do przodu.
Możemy zrobić soundcheck. Czekaj, soundcheck.
Ale zanim zacznę opowiadać o bluzach, to pewnie zauważyliście, że ten film nie jest nagrywany ani telefonem, ani GoPro jak dotychczas i jest trochę mniej na odcinkach.
Musimy jeszcze tylko... Chuj.
A to dlatego, że nawiązałem współpracę z Jackiem. Zamiar zgodził się ze mną, żeby nagrywał nasze pierdoły.
Dobra, wyłącz to, kurwa.
Jak to dalej będzie wyglądało, to zaraz docieramy do
<laughs> A mnie uszy bolą.
Ej, ale bez uszy bolą, serio.
No.
Ale wracając do bluz, no to
Mocne gówno.
No suń! Chujowa jakość, ja pierdolę.
Siwy to debil!
Było mu widać dupę. <laughs> Nygr, nygr, nygr.
Pierwszy kejsik. Klątwa siwego. Ale koło całe.
No bo ja to robiłem.
No.
<laughs>
Jeszcze raz. Nie rozumiem.
Jestem zmęczony, nie lubię zaplatać kół, ale wyszło mi to jakoś i jestem zadowolony z siebie.
Ja też jestem bardzo.
Na drugi raz, kurwa, na pierwszy raz zaplotłem na dwa krzyże i była centra jak skurwysyn, się nie dało tego zrobić.
Teraz jest zajebiście.
Jeżdżę, kurwa, w dziurawych butach i zepsułem trochę i nie wiem.
Właśnie, gdzie masz swoje DC?
Nie wiem.
Ja też dzisiaj jestem w innych. Zgubiłem. Jest.
<laughs> Kurwa, nie.
Nagrasz coś?
No mogę nagrać. Nagrywa się nagrywa. Chuja tu widać, kurwa. Ni w dupę, ni w oko.
Teraz tak. Teraz było fajnie. Podobało mi się to. Siwy napraw ma górę.